Cześć, z tej strony Pan Skamik. Na wstępie powiem Ci, że ten film został stworzony wyłącznie do celów edukacyjnych. W dzisiejszym filmie dowiesz się, w jaki sposób przestępcy za pośrednictwem pliku excelowskiego przejmą dostęp do Twojego systemu. Zapraszam serdecznie do oglądania. Odpalamy sobie konsolę ifconfig, tak, tutaj wyświetlamy mój adres I P, to jest sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka sto jedenaście. Stworzymy sobie plik złośliwy przy pomocy M S Venom na reverse T C P. Wskażemy oczywiście nasz adres I P i, i port, na którym będzie pracował. Zapiszemy go do pliku exe wykonywalnego, tak aby odpalił się na maszynie ofiary. W ten sposób przestępcy mogą wykorzystać tego typu pliki, umieszczając je tak naprawdę w sieci, hostując, i po odpaleniu pliku excelowskiego zostanie on pobrany i odpalony na maszynie. Zobaczcie, jak to wygląda. Nasz plik będzie się nazywał oczywiście panskamik kropka exe. To jest adres I P tej maszyny. I oczywiście wybraliśmy sobie port, na który będzie sobie pracować. W międzyczasie program stworzył nam plik, tak? Następnym etapem będzie wyhostowanie tego pliku do sieci, tak aby potencjalna ofiara pobrała sobie ten plik i odpaliła za pośrednictwem pliku Excel. Oczywiście my ten plik excelowski mamy już na maszynie ofiary, natomiast moglibyśmy go wysłać phishingową wiadomością, ewentualnie podrzucić taki plik na komputer, no w zależności od tego, co ma na myśli dany przestępca. Jak widać, nasz plik się utworzył, panskamik kropka exe. Moglibyśmy od razu bezpośrednio stworzyć go do, do, do pliku, wchodząc po prostu na desktop i, i do, do konkretnego katalogu, tak? Tutaj sobie utworzymy taki katalog, gdzie sobie go przekleimy. Mogliśmy od razu to zrobić, natomiast przekleimy sobie po prostu dany plik do środka. To jest nasz plik, wkleimy sobie go do folderu, żebyśmy mieli porządek. Wyhostujemy sobie ten plik na, na naszym adresie, po prostu w naszej wewnętrznej sieci LAN. Już jest wyhostowany na porcie osiemdziesiątym.
Mm, Tu oczywiście wchodzimy sobie w M S Console najpierw, tu jest błąd. I oczywiście konsolę mamy już Metasploita odpalonego i używamy exploita multihandler. Oczywiście wskazujemy payload na Windows, Meterpreter. I tak, tutaj był plik reverse T C P. Oczywiście mm, wprowadzamy informację na temat naszego hosta, czyli to jest sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem jeden sto jedenaście, tak, tak. Potwierdzimy. Jest sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem jeden sto jedenaście, to jest nasz host. Oczywiście wskazujemy port, który podaliśmy, czyli pięć pięć pięć. No i jak widać, nasza konsola już sobie oczekuje i nasłuchuje. Zobaczmy, jak to wygląda po stronie ofiary, tak? Strona ofiary ma plik excelowski, oczywiście z makrem. W makro zawarty jest kod, który pobiera plik z sieci, odpali go i w międzyczasie uruchomi ten plik, który da dostęp do danego systemu. No, otwieramy zwykły plik excelowski, a w międzyczasie coś się dzieje. Ja tutaj dałem komunikaty specjalnie w kodzie, tak abyśmy wiedzieli, że ten plik się odpalił. No i zobaczmy, mamy dostęp do całego Meterpretera. Po otwarciu zwykłego pliku, tak naprawdę niezwykłego pliku excelowskiego, mamy dostęp do całego systemu. Zobaczcie, jesteśmy na systemie, mamy dostęp, yy, wpiszmy sobie ipconfig, tak, mamy, jesteśmy w systemie jeden sto trzynaście, adres I P, końcóweczka. Jesteśmy w środku, możemy robić tak naprawdę wszystko. Po wpisaniu help macie tutaj wiele możliwości. Mamy opcję screenshota, tak, zróbmy sobie screenshota maszyny w czasie rzeczywistym. I zobaczmy, zrobiliśmy screenshota, zapisaliśmy tutaj do, od razu do naszego pliku, naszego folderu, katalogu. Tak, zobaczmy, jak to wygląda. No i widzicie, mamy screenshota odpalonego, odpalonej maszyny.
Wychodzimy sobie z tego pliku, a my pomimo tego mamy dostęp, tak? Ten plik jest po prostu w tle odpalony, który sobie pobrał, mm, więc możemy robić wszystko. Zobaczcie, zrobimy drugiego screenshota, sprawdźmy, czy widzicie, już, już jest zdjęta ta, ta informacja excelowska. Tak więc widzicie, że to jest to na bieżąco robione, to w czasie, trwa to w czasie rzeczywistym, mamy pełny dostęp do maszyny. W późniejszym etapie pokażę Wam, jak wygląda taki kod w Visual Studio, jak potencjalny przestępca może stworzyć taki plik z makro, który się odpala, pobiera plik. Oczywiście ten plik może być wyhostowany gdzieś na zewnątrz. Może go po prostu pobrać, odpalić i mieć pełny dostęp zdalny do Waszej maszyny. Zobaczcie, odpalmy sobie shella. Jak widać, jesteśmy na dysku C, Users, Anonim i jesteśmy w dokumentach, tak? Wyjdziemy sobie z dokumentów, widzimy, że mamy dostępne katalogi. Wejdziemy sobie może na desktop. Jesteśmy już na pulpicie. No to stwórzmy sobie katalog. Zostałeś zhakowany. Zobaczmy, czy się plik utworzył. Zobaczcie, no i jest plik. Widać, że jesteśmy w systemie. Odpalmy sobie Chroma i nasz kanał. Sprawdźmy, jak to pójdzie. Zobaczmy. Odpalamy Chroma, YouTube'a, kanał Pan Skamik. No i zobaczcie, odpala nam się w przeglądarce. Oczywiście to pierwszy, pierwsze odpalenie, więc akceptujemy cookiesy. I zobaczcie, i odpala nam się kanał, tak? Jest to bardzo ciekawe. No i zobaczcie, jak wygląda taki plik w środku, tak? Wchodzimy sobie w opcję, w opcję Developer, Visual Basic. No i zobaczcie, to jest cały kod, który jest potrzebny do tego, aby pobrać taki plik. Mamy wskazany U R L, tak, który w moim przypadku jest to ten adres, który Wam podałem, plik panskamik kropka exe. Mamy lokalizację zapisu pobranego pliku. Macie tutaj opisane pobranie pliku, tak, gdzie ma się pobrać, jak ma się odpalić.
I oczywiście informacje, czy pliki się odpaliły i tak dalej. Oczywiście yy, przestępcy nie robią takich rzeczy, po prostu odpalają w tle i raczej nie chcą być zauważalni. Tutaj specjalnie dodałem taki kod, abyśmy wiedzieli, że te pliki się odpalają, żebyście widzieli, że coś jest w środku, tak? Więc jak widzicie, w takim zwykłym pliku excelowskim z makro odpalicie sobie tego typu pliki. Oczywiście antywirus tego typu pliki w, weryfikuje, tak? Włączmy sobie teraz e, antywirusa i zobaczycie, że on je wyłapie. Są pewne techniki, które mogą omijać sygnatury, które posiada antywirus, natomiast chcę Wam pokazać, jak to zweryfikuje teraz Defender. Już widzicie, że znaleziono zagrożenia, tak? Defender momentalnie wykrył nam, że coś jest nie tak i zobaczmy, znaleziono zagrożenia, mamy tutaj Trojana, on to weryfikuje, proszę bardzo, Meterpreter, tak więc wszystko. Dziękuję serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków.